Siemaneczko, z tej strony Miki, witajcie w kolejnym odcinku z Farminga siedemnaście z naszej polskiej wsi. Towarzyszy mi tradycyjnie Kaczy, Kaczor lub yy, Aka Czarnina.
E, dzień dobry, bardzo serdecznie. Witam wszystkich, ho, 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 wesołych świąt.
O tak, ho, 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 mamy dzisiaj pierwszy, nie, drugi dzień świąt mamy w sumie, jak to yy, będziecie, ale jak to będą oglądali, to...
Nie, pierwszy to jest, bo jest Wigilia, pierwszy, no i drugi.
Jak to będą oglądali, będzie drugi dzień świąt!
A, dobra.
No, dobra, na kolano.
Przepraszam.
Yy, potem się rozliczymy, Kaczy.
Się pług wyjebał.
Potem, potem powiem, no nieważne. W dzisiejszym odcinku zaplanowaliśmy sobie, słuchajcie, akcję kiszonkę, jak starczy nam czasu, to jeszcze pyrki, ale póki co to właśnie Kaczy skoczy tam do Mietka po sieczkarnię, a ja tu naszego Ursusa grzeję.
Okej. Ja już biegnę. Już biegnę.
Niestety, niestety, słuchajcie, dzisiaj bez kierownicy sobie gram z racji tego, że nagrywamy to na bardzo szybko, gdyż po prostu zaraz wyjeżdżam do Kaskadera na osiemnastkę i powiem wam, że trochę mi się spieszy, nie ukrywam, ale mówię, jeszcze jakiś odcinek właśnie chcę dla was nagrać, no a potem wiadomo, może nie być dwa, trzy dni lub cztery i nie wiem, jak to będzie potem z płynnością odcinków. Yy, I po prostu mówię, że dzisiaj musimy nagrać. Zobaczcie, jaki tutaj Mietek yy, sieczkarnię taką sprowadził z Rosji, słuchajcie, z Ukrainy też może. Yy, a ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale Kaczy ma uprawnienie. Hamuluj, kurwa!
Czekaj, czekaj, czekaj. dziesięć, pamiętaj. Ty czemu to nie, nie sypie?
Poczekaj, no bo nie sypie.
No to podjedź z, od, od, od tej, od drogi podjedź.
Matko bosko, tyle kiszunki po krzakach. A ogólnie Kaczy ma uprawnienia na takie maszyny, więc po prostu on tutaj będzie operatorem przez jedno pole chociaż.
Mhm. Za mojej młodości się takie rzeczy robiło.
No co jest?
Jak nie sypie?
Hamuluj, bo coś nie sypiesz, no. A włączyłeś ją?
No a jak nie, jak tak?
No jadź, podjedź trochę jeszcze. Może bliżej jeszcze, bliżej. No jadź, jadź. Halo.
A może ta przyczepa nie jest ten?
O, sypie, tylko zobacz jak...
O.
No ty kurwa, jak ty jeździsz. A ty nie możesz tym dudojkiem sterować?
No i jak to jest? Co?
Tym dudojkiem nie możesz sterować?
Ale co, że tym y, myszką?
No, że tym takim, takim tym frędzelkiem na górze.
Nie.
No dobra. Yy, czyli no widzimy, że ta ruska sieczkarnia, powiem wam, ma swoje mankamenty lekkie. Yy, ale myślę, że...
Tak, trzeba bardzo blisko jechać. dziesięć. Mhm.
Yy, nierównomiernie, okej.
Czekaj, ja, ja czuję twoją bliskość, stary. Nie wiem, czy mam się cieszyć, czy płakać.
<laughs> Mordo. Jedna by chciała być na twoim miejscu.
<laughs> Nie wątpię, nie wątpię.
Poczekaj, trochę podcofnę, bo... Kurna, mać, kaczor, operator. Do czego to doszło?
Kaczor, kaczor operator.
<laughs> Jak to brzmi, ty?
Nigdy się rymuje.
Operator. Kurwa. No teraz będą umiejętności szybkiego cofania z przyczepą. No powiem wam, że w realu dużo bardziej wolę cofać niż w farmingu.
I nie ma M F.
Ja ci powiem, że ja w realu to jestem jedyną osobą tak z gospodarstwa, która umie cofać, nie?
O, poczekaj. O Boże. Dobra, jadź.
No, bo ani,
Najwyżej dwie kolby się zmarnują, trudno. A nie, pan, ale trafiło.
ani, ani mój wujek, który jeździ ciągnikiem od jakichś pięćdziesięciu lat, nie umie cofać, serio.
<laughs> Powiem ci, że jak ktoś no tak często nie cofa, to może być problem. Poczekaj, kacze, kacze, hamulaj, hamulaj!
A co, już full?
No. Ty.
No kurde, to ostrzega jak masz dziewięćdziesiąt, stary.
Prze- przepraszam, mordo, jakoś mi zapomniałem. Ale wiesz, wiesz ile mi weszło do kiszonki?
Nie.
Zgadnij.
Cztery i pół?
cztery tysiące pięćset trzydzieści jeden dokładnie.
A jak blisko.
Ogólnie to właśnie wozimy do Mietka, bo on się, wiecie, on, o Jezu. On ogólnie mieszka, słuchajcie, w Rosji, sprowadza maszyny. A my tutaj mamy zadbać o jego krówki, bo tam kupił byki ostatnio w leasingu, słuchajcie.
No, od Konora.
I my musimy tu właśnie tak, między innymi od Konarzesia. I będziemy tu musieli mu, słuchajcie, mm, tak się składa, że troszeczkę tej kiszonki walnąć, tylko coś mnie tutaj...
No wiecie, no tak nas poprosił po prostu Mieciu, że no on nie ma teraz czasu być za granicą i żeśmy się tym zajęli wszystkim, nie?
Otóż to. Coś ten silos chyba nie będzie tu działał do końca dobrze, jak tak jak ja chciałem. Aha! O Jezu, kiszonkę mam czarną.
A, wiedziałem.
Mm, my się potem tym zajmiemy po odcinku, ludzie, bo mały mankament, czarne tekstury mam między innymi kiszonki ze słomy, jeszcze nie wiem jak z ziemniakami będzie.
Wiedziałem. Ja myślę, że ziemnioki też mogą być czarne.
Lepiej, żeby nie, bo ogólnie to właśnie jeszcze nie podmieniłem plików pewnych w gry, w grze. Po odcinku z Luftim z zimy, jak ktoś nie wiedział zimy, zapraszam do Luftiego, bo tam naprawdę bardzo fajnie nam to wyszło.
No.
Kurwa ty!
Co?
Widzisz tą przyczepę u mnie?
No widzę. I co?
Pełna jebana.
Ty gadasz. To chyba po wojaku.
Ty, te, tekst, tekstura się chyba zjebała i pełna przyczepa jest.
Jest pełna.
Yeah, weź do... Dobra, kołem to przyjadę. Matko boska. Ojejku, ale...
Dobra, to co, zamieniamy się? Jak robimy?
Tak, zamieniamy się, chodź, podjedź do mnie. Teraz ja pojadę jedno pole. Ale wiecie co, ludzie, ogólnie powiem wam, że z tej polskiej serii zostaje nam jeszcze tylko w sumie kilka porad, bo chcę zrobić taki jakby powiedzmy cały sezon mniej więcej. Yy, I potem przenosimy się, słuchajcie, na yy, też polską mapę jakąś. Yy, tyle, że na dwa gospodarstwa będziemy sobie jechać, tak? Czyli ja i Kaczor, być może kogoś tam jeszcze zaprosimy sobie, żeby też, yy, no wiadomo, nie było tak nudno.
Dokładnie.
Słuchaj, z tamtej strony pojadę, żebyś mógł po tym polu jakoś pojechać. No!
O, na zdrowie.
Prawda, tak się kicha na kielicha, powiem wam.
Tak się... Dokładnie.
<laughs> Widać, że swój chłop, widać.
Świetnie. Sypie?
Gdzieś to jakoś blisko, ja tam...
Czekaj, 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 czekaj.
Tylko na drzewa uważaj, Chryste, panie, nowy Ursus. Dziadek dopiero co w osiemdziesiątym go wziąła.
Dobra, dobra, jakoś się sypie.
Omijaj te drzewa, Boże, nie zarysuj go, Chryste. Nie, nie jest źle.
A ja nic nie widzę, bo mi te drzewa zasłaniają.
Nie jest źle, chyba się sypie coś. Po jaki prędkością to sieczkarnia ma.
O cholera.
Dobra, damy radę, mordo, damy radę. Sypie, widziałem, że sypie, tylko pilnuj, żebyś pełnym nie był.
Ty, ale w ogóle ciężko trochę. Czekaj, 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 bo nie sypię.
Dobra. Nie martw się, mordo. Ja mam widok ze środka.
Dobra.
<laughs> Poczekaj, ja tu, ja tu tą rurą nasteruję. Nie można fakt, poczekaj chwilę. No kurwa, jakoś można ją sterować tam.
Ty. Ej, mi się wydawało, czy...
No.
Nie, nie, chyba mi się wydawało. Co mam cofnąć? Czekaj.
No hamuluj, hamuluj, no cofnij, no. Bo chciałem zobaczyć, czy tą rurą da się operować. Czy mnie w chuja robiłeś, ale dobra, hamuluj. Ogień. Powiem wam, że kiszonka we dwóch w takim, takiej polskiej wsi to jeszcze się ogarnia.
Ogień w płot.
Mamy blisko na szczęście wozić i... O Jezu, tamten jak pojechał.
Obornik leży.
Czekaj mordo, to wytnę, ale wiesz co, chyba wrócimy się. Czy porysujesz trochę Ursusa? Dobra, porysujesz Ursusa trochę, dawaj. Damy radę, dostosuj się.
Ty, ale idzie. Jeszcze trochę.
Co?
Cze- bo on nie łapał, wiesz, przez chwilę musiałem trochę pospieszyć.
Dobra, dobra, no spokojnie, no parę kolbów jak tam poleci.
Dobra.
Na straty trochę się dziki pożywią.
Ała!
Co? Matko, drzewo? Ha! Poczekaj, sto dwanaście.
Czekaj, jeszcze spanikowałem i przyczepę odpiąłem.
Kurwa, poczekaj, bo nie wiedziałem jak sto dwanaście. Halo? Halo, policja? Kolega, kole, kolega miał wypadek, wjebał się Ursusem w drzewo.
Lipinki łużyckie. Ojej, czekaj, co ja teraz zrobię?
A, a, a tamci, a drzewo całe? Nie, Ursus do kasacji.
No to dobrze.
X D, dobra, dawaj za mną, dawaj, jakoś tam będzie sypało.
Ziemniak przewidziany.
Tu się zmieścisz.
Ała!
O Jezu, znowu?
Nie, nie, nie. Ej, czekaj, czekaj, stópka.
Aha. No to powiem ci, że ty szybka jesteś.
Na kijowym momencie wybiła. Nie, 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 teraz, na tym przejeździe.
Tam przed gospodarstwem musisz przejechać i z tyłu do silosu wjechać. Yy, a ja w tym czasie, słuchajcie... O, halo, zaklinowałem się na drzwiach.
Aj, przed Oj.
Ja w tym czasie naszą kopaczkę wyprowadzę, słuchajcie, taka nowy nabytek, ogólnie kopaczuszka nasza bulwa.
Mm.
Zobaczymy, jak sobie będzie kopała ziemniaczki, bo też właśnie chcieliście trochę ziemniaków i tak dalej. Yy, kopaczka jest wydana, jakby ktoś pytał, do ogólnego downloadu już jakiś czas, więc sobie każdy może ją bez problemów pobrać. Yy, Co do wykonania tego modelu i jak to działa, to zaraz się okaże.
Dokładnie.
Ale póki co to nawet wygląda w sumie całkiem przyzwoicie, tak mi się wydaje. Nie, nie ma tu jakoś ten...
Ty, wpieprzyłem się do jakiegoś rowa, ale nieważne.
Tak? Dobrze. To, to, to tam...
Wziąłem sobie do serca...
Kurwa, gdzie ty pojechałeś? Przez gospodarkę miałeś pojechać, kochanie. Szybko, kochana.
Wziąłem...
No.
Wziąć... Przed gospodarką skręć w prawo.
Na gospodarce. A wyjedziesz, nie? Ja pierdolę. Ale my jesteśmy genialni, kaczy.
Co znowu się stało?
Ale my jesteśmy genialni.
Co? Nie, nie, nie gadaj, że nie włączyłeś nagrywania.
Czego?
Nie umiesz kopać? Co się stało? Za mało mocy?
Nie. Nie wyłączyłem wygniatania.
O Boż.
Kurwa. No nie.
Co robimy?
Kurwa, kopię. Ej, poczekaj, bo okraczam tutaj. <laughs>
Jest. Ale to ty kopie ci się coś tam w ogóle?
Poczekaj. Kontrol i chyba trzeba kliknąć, żeby wyładowywało tutaj. Kurwa, ziemniaki też są czarne.
Nie, no to co robimy?
W takim razie tak, kopanie ziemniaków będzie w kolejnym odcinku. A my się teraz zajmiemy tutaj jeszcze tymi sprawami. Nie, bo to tak to bez sensu.
Ty, nie chce mi się jeszcze drzwi otworzyć.
Jezu, ale kurna kacie, no matko boska, człowieku, haj, ty pojechałeś.
No jak nie tu? Powiedziałeś na gospodarkę.
Ale za gospodarką masz taki objazdek, taki dookoła obok okulnika, tam za stodołą, dwa metry, dwa stopy w prawo i za trzy łokcie w lewo, no.
A tam, dobra. Widzę, widzę właśnie trzy.
Patrz tu, chodź. Tu, widzisz takie duże betonowe, to jest silos.
Racja, ty.
I tutaj taka czarna kupa leży, jak po murzyńskiej wiosce talibów jakby to przeszła.
O ja, ty, tu serio jest czarno.
I sypnij tu, burtę ci otworzę, hamuluj. No.
E, okej.
Dobra, wysypałeś wszystko, bo ono tak szybko sypie. Chodź, mordo.
Sobie skrapnąć. Dobra.
Chodź.
Ja nie jestem najlepszym odwożywicielem.
Boże, Boże, pasożytem zaraz powiesz ty. Nie, no, no powiem wam ludzie, że trochę faktycznie nie przemyśleliśmy tego, a na szybko muszę podmienić właśnie pliki w grze jeszcze, żeby nie było czarnej kiszonki, przede wszystkim ziemniaków. A po drugie musimy wyłączyć wygniatanie po prostu roślin, ponieważ widzieliście sami, że no nie mamy ciągnika na wąskich kołach, a nie będę kupował teraz jakiegoś, nie wiem, Fendta czy coś na wąskich, bo to by było bez sensu trochę, uważam. Yy, a po prostu yy, ziemniaki sobie zrobimy, yy, jak to się nazywa? Ziemniaki sobie, kurwa, kaczor.
Ja nie cofnę.
Ja nie, ja nie patrzę na ciebie po prostu, nie? Ja, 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 zamknę, ja nie zamknąłem oczy, nie? Pojedź dookoła kulturalnie i powiedz, jak to zrobisz, to otworzę oczy.
Patrz na to. Ja cofam.
Kaczy. Kaczuszko ty moja. Ja wyczuwam czarninę przez tydzień.
Dobra, dawaj. Jedziemy. Ja nie umiem cofać, stary.
Dobra. Poczekaj, to ja nie włączyłem.
Ty jak pojechał! <laughs>
<laughs> Jakiś dzisiaj ten odcinek taki nieogarnięty, powiem wam, ale jakoś tak te, te święta, żyjemy chyba jeszcze świętami trochę, co?
No, what the fuck, ty. Dokładnie.
W ogóle możecie napisać, co tam dostaliście za prezenty pod choinkę i tak dalej, bo w sumie ciekawe, co, co to się teraz daje pod te prezenty, bo powiem wam, że ja to jakoś tych świąt tak nie czułem tak bardzo, teraz to się bardziej nawpierdzielałem yy, i na tym polegają moje święta, że się nawpierdzielam i, i tyle. No kiedyś jakoś taka magia tych świąt była, nie powiem, nie?
Ja też. Jem później makówki przez tydzień.
Czekaj, co masz potem? Makówkę przez tydzień? Jakaś choroba weneryczna, weneryczna czy co?
Nie, ma makówki to są takie do jedzenia, wiesz, takie... A, wygooglujesz sobie później.
Makówki?
No.
A śledzika, a śle...
Mak u nas zawsze na Śląsku jest tak. Jest y, tradycja, to musi być makówki, muszą być na stole, moczka.
No. Mo co to jest moczka?
Yy... Co?
Mączka kostna?
Nie, moczka po prostu to się nazywa.
A co to jest moczka?
To jest takie coś, co nalewasz sobie kielnią i to takie jest z orzechami.
Kielnią? Kielnia to jest do tego, przy murarstwie, debilu.
Yy, czekaj. No, jak?
Wiesz co to jest, wiesz ty co to jest kielnia w ogóle?
<laughs>
Kielnia to jest to, co cement tak ten, taka do, do murarstwa używana w budownictwie.
Ja wiem, o co ci chodzi, ale u nas się mówi kielnia na...
Na wazówkę?
Jaką wazówkę? Co ty gadasz, człowieku? Mów po polsku.
Taka łyż, tak, taka łyżka, do, co tak zupy nalewasz?
Taka, no, no, no.
Hamuluj, bo ci nie leci, albo stówę masz.
O już, stuwa, ty.
Taka łyżka, to tak się nabiera zupę?
No.
No to jest wazówka.
Taka wazówka, to jest chochla albo kielnia.
No wazówka. No chochla to jeszcze, ale to jest wazówka jaka kielnia.
A, tam.
Co ty człowieku gadasz? Wazówka, no.
W innych stronach mieszkasz, nie?
No, no, no i co to jest ta moczka?
<laughs>
No nie wiem, kurwa zupa z trupa jakaś czy coś, bo tak brzmi dziwnie.
Nie. Trochę wygląda jak sraczka.
O ja pier...
Ma w sobie elementy orzecha.
Kurwa.
Jakichś tam różnych owoców też.
Zachęciłeś mnie.
Wyślę ci zdjęcie później.
To może owocowa, co? Po prostu, nie łatwiej?
Nie, to nie jest owocowa, to nie jest zupa. Może ciężko powiedzieć, no. Taki jakby, no, kok, no koktajl to też bym źle powiedział.
Ja pierdolę.
Wytłumaczcie ktoś Mikiemu, jak jesteście ze Śląska. Bo...
Dobra, a to drugie, ta, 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 ta coś tam, tam innego takiego, co to było?
E, makówki.
No.
Czekolada jakaś tam. E... Ja tego nigdy nie jem tak naprawdę, nie? Ale no.
A.
Jakoś, nie za, jakoś mi to smakowicie nie wygląda.
Rozumiem.
Ja to tylko wpierdzielam ryby. Przez cały tydzień później.
A karpia też jadłeś?
Nie, karpia, karpia chyba miałem. Nie miałem nic w ogóle karpia.
Bo w, w tym roku karpia to ja nie jadłem, powiem wam.
Ja też nie jadłem. Jakoś...
Po pewnym filmie.
No, po pewnym filmie, jak było właśnie...
Głównie po tym filmie nie jadłem karpia.
No nie, ja nie jadłem, ja nie jadam ogólnie za bardzo ryb, bo nie lubię ości.
A przed chwilą mówiłeś, że tylko ryby jada, jadałeś. <laughs>
Boże, no, ale filet też jest z ryby, nie?
No filet to jest, kurwa, nie jest ryba, co ty pierdzielisz. Tak samo, no co ty gadasz, filet to nie ryba.
Jak nie jest ryba?
Ryba to jest ryba. A filet to kurwa co możesz zjeść z kaczki.
No dobra, przepraszam za mój błąd.
Nie, no śmieję się. Ale właśnie, jak, jakie ty masz tam jeszcze takie potrawy, takie co, takie tradycyjne, wigilijne, to co na stole są?
A u was się je kopiec, nie? Czy jakoś tak to się nazywa?
Kopiec to może być ziemniaków, mordo.
Ale nie, takie... Jakby to powiedzieć.
Babka?
O, coś takiego. Taka wielka.
No nie wiem, no makowiec jest, no ale no. No ale no jak, no no mów dalej.
No to... No to co tam jeszcze? E...
No no mów, no to tam co tam jeszcze masz?
No z tych, no głównie makówki i ten, i moczka, ale... E, moczka kostna. <laughs> Ale...
Kurwa, jak to brzmi. No.
Mam takie fajne ryby zawsze w zalewie octowej.
No śledziki.
Też mam. Nie śledzie. E, filety. <laughs>
Kurwa, filet to nie ryba, mordo. A ty, a pierożki masz?
E.
Czy jak?
Co?
Ja, z czym masz te pierogi?
No coś miałem jakoś lekko chyba. No z kapustą i grzybkami, a z czym?
Nie, bo tak cię słucham pierogi, a to zawsze pierogi to tylko z mięsem jadam. Inne mi nie smakują.
No ale na Wigilię z mięsem to nie mogą chyba być, nie? Wiesz jak to jest, no.
No tak, no nie możesz. A jeszcze krokiety mam na przykład. Z kapustą i z grzybami.
Ale też bez... Kurwa mać, ale ta makówka i ta kubkówka to mnie zainteresowała. Ty, w ogóle ta kubkówka taka trawa jest, ale ty chyba nie tak mówiłaś, nie? Inaczej to się nazywa.
Nie, to nie ta. To, to nie trawa.
Ja pierdź.
U nas się trawę tylko pali. I to w niektórych częściach.
O Boże.
Nie na Wigilii.
O Boże.
<laughs> Dobra, nie było tematu.
No to powiem ci, że ciekawie, ciekawie. Nie, dobra, no nie, nie, nie wnikajmy, nie wnikajmy, bo to nie ma sensu, powiem wam. E, Ale jak ktoś jest ze Śląska, no to może faktycznie wie, o czym tu jest mowa. No ja do końca nie, bo u mnie to jest na Wigilii to tak, no przede wszystkim karpik, zupka musi być albo grzybkowa, albo barszczyk, zależy.
O, ja też zupkę zawsze dam.
E, Pierożki to przede wszystkim, to jest takie, takie główne. Grzybki takie muszą być, takie, takie, takie same po prostu grzybki takie. E, Do tego jeszcze co tam jest? E, Przede wszystkim jeszcze są te, jak to się zowie? E, Kurde.
Mm.
Yy, a, bigosik taki jakby. Tylko to nie jest bigosik. O, ten groszek z kapustką, o. No to to w sumie taki bigos.
Groszek z kapustą.
No, a nie jadłeś nigdy?
Nigdy nie miałem przyjemności, choć albo nieprzyjemności, no.
Mordo. Co ty wiesz o Wigilii w ogóle?
<laughs> Zdziwił się, coś tam wiem.
Ja pierdzielę. To u was tam w ogóle ta Wigilia.
Przeżyłem w życiu tylko jedną Wigilię mniej niż ty, stary.
No, no to widzisz, ja już jedną więcej, no mordo. Ja pierdzielę, to u was tam naprawdę dziwny ten Śląsk jakiś taki, powiem wam.
Może. A. To jest, e, wiesz, cywilizacja wyższa, nie?
No. Ty, a wy to tam pewnie pod obrusem nie macie sianka, tylko węgiel, co?
Nie, też mamy sianko pod obrusem, mamy e, pieniążki pod tymi, pod talerzami.
Co?
No nie daje się u was pod talerz zyta albo dwóch?
Nie. No po co?
No,
Pierwszy raz takie coś słyszę.
no u nas się daje po prostu złotówkę albo...
Jakoś mi się przerywa tak, jak cholera, no.
No bo ja teraz, kurde, coś mi odmawia posłuszeństwa Caps Lock. Oj, Jezu, jak ktoś tam siknął, <laughs> mówię w ogóle.
O Boże. A mordo ten, poczekaj, a na przykład yy, szykujesz miejsce dla nieznajomego typa?
Jak mięso?
Nie mięso, tylko miejsce dla nieznajomego typka.
A miejsce! To tak, Boże, ja zrozumiałem.
No.
Przyszykowujesz mięso dla typa?
<laughs> Boże, ty, a poczekaj, a jeszcze co takiego jest, co tam, co ten... Sieczkarnię możesz tam, Ursusem podejść pod tą sieczkarnię na razie. Ja tylko to pole skultywuję i ten. A powiedz mi ten, yy, no dobra, to to... A wy się w ogóle tym...
Na pasterkę się u was chodzi, nie?
O... Ta, a wy się w ogóle opłatkiem dzielicie?
No jasne, ty.
A.
Aż, aż taka dziura to to nie jest.
<laughs> Nie, no poczekaj, a co jeszcze u nas jest takiego, co, co może u ciebie nie być? Yy... O, a na przykład, a macie różowy opłatek?
Jaki różowy?
No dla zwierząt.
Jak dla zwierząt? Co ty gadasz?
No nie dzieli się zwierzętami opłatkiem?
Teraz.
Co?
Głupoty teraz gadasz.
No nie, no serio nie dzieli się zwierzętami opłatkiem?
A ty chyba, nie wiem, ty chyba...
No ja jak najbardziej jestem poważny w tej chwili. U nas jest tradycja, że dają taki różowy jakby opłatek i normalnie jak, no wiadomo, jak ktoś tam ma jakieś krowy albo coś, to idzie do obory i jakby się dzieli zwierzętami.
Mhm.
Ja na przykład się z pieskiem dzieliłem w tym roku. No naprawdę, no nie, no ja jak Boga kocham, nie.
<laughs> Nie wierzę.
Dobra, ja ci potem naprawdę piszę w kogoś pokażę, bo teraz jestem naprawdę poważny. Nie wiem, czy ludzie u was też tak jest, ale normalnie u mnie jest tradycja, że zawsze ze zwierzątkiem... Na pole! Na pole to postaw. U mnie zawsze jest tradycja, że ten, że ze zwierzątkiem się dzielisz opłatkiem. Co ty pierdzielisz?
Nie wiem, pierwsze słyszę ci powiem. Ze zwierzątkiem.
Kurwa, to tam w ogóle...
To Mati później lata po oborze i wszystkim krowom daje, tak?
No tak! No, no, no nie, no symbolicznie tam po prostu z jednym, tak?
Po, po kolei.
No bo przecież to ludzkim głosem one przemawiają, nie?
Ja nie wiem, nigdy, ja nigdy jeszcze nie gadałem z tymi, ze zwierzętami.
Kurwa, no nie wierzę, ty mordę, przecież to jest taka podstawa, to już nawet w szkole mnie uczyli o tym.
W szkole?
No tak, miałem takie coś w podstawówce na pewno, że różowy opłatek to jest dla ten, dla świnek, dla piesków, dla kotków.
Ty to, ja nie wiem, stary, ty do dziwnej szkoły chodziłeś chyba.
Nie wiem, ludzie, napiszcie u was, czy też dzielicie się różowym opłatkiem, czy tam, znaczy wy, no w sensie zwierzętami, czy w ogóle jakimkolwiek opłatkiem, napiszcie, jakie tam macie właśnie takie e, wigilijne sprawy. Ja wam dziękuję za odcinek, trzymajcie się, na razie, cześć.
Ja też. Pa, pa.